Dzień dobry, piętnastego sierpnia, godzina siódma czterdzieści trzy. Wyruszam się rozruszać troszeczkę. Weekend nic nie robiłem, dwa dni miałem. Dzień po dniu miałem plany wyjechać do Wrocławia i z Wrocławia jechać rowerem z powrotem, ale dwa dni z rzędu, dwa dni z rzędu zaspałem. Puszczykowo, dwadzieścia minut później, dziesięć kilometrów dalej. No, jak na siebie to cisnę ogólnie w jedną stronę, przynajmniej chcę wcisnąć, żeby jak być w jakimś normalnym czasie tam na miejscu, na tej wieży. Natomiast z powrotem zobaczę, jak to czasowo wyjdzie, ale prawdopodobnie na własnych, o własnych nogach, <laughs> że tak powiem, wrócę. Mam tam kilka specyfików, mam przedtreningówkę sobie kupiłem, Boogiemana. Mam ją tutaj, w razie czegoś, jakiegoś małego odcięcia czy coś, to sobie zapodam. Oraz mam też yy, takie cudo Skurcz Shot Sport Edition. Magnez, witamina B sześć. Co tutaj jeszcze jest? Potas, tiamina, ryboflawina i witamina B dwanaście. Kość Grodzisk Wielkopolski w prawo. Dobra, to my w prawo.
Tu jest właśnie jakaś droga wojewódzka. Uuu, tak dobrze mówię, droga wojewódzka. Yy, momencik wam powiem. trzysta osiem. No przez kawałek będę musiał jechać. No. Mógłbym oczywiście jeszcze bardziej modyfikować, tylko tak starałem się, żeby jako to miało ręce i nogi, no nie? Grodzisk piętnaście. Ale nie wiem, czy będę wjeżdżał do Grodziska, chyba raczej nie. No, w sobotę jeszcze przednią yy, dętkę musiałem wymienić tutaj w tym, yy, w tych kołach. A, a właściwie w tym kole, ponieważ tam powietrze uchodziło. I teraz tak, wyciągłem stamtąd, już nie chciałem ryzykować, zadmuchałem, no nigdzie nie, nie schodziło niby gwałtownie, szybko, więc nie byłem w stanie zlokalizować mm, jakiejś tam dziurki. Mm, założyłem dętkę, którą kupiłem, taką. No i tą właśnie dętkę mam teraz założoną tą przednie kole tutaj, czyli ona ma już płyn uszczelniający, dodatkowo jest <laughs> yy, turbopancerna opona, więc generalnie podwójnie, podwójne zabezpieczenie mam. Ogólnie to jest Wielichowo tutaj. Dosyć duża ta mieścina była, no. Nie wiem, jakieś dwadzieścia kilometrów mi zostało. Muszę sobie zjeść, napić się. Zobaczę, co dalej będzie z tym, z tą trasą całą.
Gościeszyn. Ciekawa baszta przed nami. Wow. Ja to muszę wam pokazać. Też przyjechałem zobaczyć. A zobaczcie. Piękny pałacyk. No naprawdę. Fajnie to wygląda. Kurczę, ta droga w tym lesie jest tak fajna. Jakby tam na końcu miało być zejście na plażę. No. Coś fantastycznego. O kurde. Pierwszy etap miałem podjazd. Ale drugi etap już tutaj nie tymi kołkami, nie tymi kółkami. Uff. O, cię dziękuję. Gdzie tu wejść jeszcze na górę? Okej. No dobra. Zobaczmy, jak tam widok będzie.
osiemdziesiąt osiem dziewięć do domu, a jest zrobione teraz osiemdziesiąt dziewięć. No i tu też osiemdziesiąt dziewięć, no bo tam dziesięć metrów, a tutaj stąd odejmijmy te kilka metrów, to jest osiemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt dziewięć. Wracam o własnych siłach. Poprawiło mi się. Handra przeszła, czy jak to tam się mówi. Ściągłem koszulkę, schowałem ją do tego. Jadę na gorąco, ciepło jest dzisiaj. A jest, jest trzydzieści jeden stopni tutaj w cieniu, jak sobie siedzę, dziesięć minut. Jest dwunasta, o dwunastej, minuta, jedenasta pięćdziesiąt dziewięć, do dwunastej miałem plan tutaj siedzieć. I właśnie wracam po śladzie. Nawigacja mnie będzie prowadziła. Podłączona oczywiście jest pod y, tutaj powerbanka, tego co ostatniego. Setup tak jak ostatnio. Pusto, pusto. Tyle mam wody. No, także wiecie, nie? Sklep na gwałt. Na szczęście po drodze są stacje benzynowe. Także minerałka. To można leżeć później. No, mój kochany rower. Mój kochany rowerek. Takiego greckiego typu, nie? W tamtą stronę widzieliście? Wracam już z powrotem. No i te kolumny, nie? No są niesamowite. Te baszty. To coś z obłęd. Jak potrzebujecie jakieś prochy, to wiecie, gdzie macie się udać, nie? sto dwudziesty pierwszy, pięćdziesiąt pięć kilometrów do końca, czyli do domu. Hmm. Coś mnie kolano zaczęło boleć, prawe, na docisku. I teraz właśnie się zastanawiam, czy źle ułożyłem nogę, czy chyba dzisiaj w ogóle taki cały słaby dzień dzisiaj mam kompletnie. E, ciepło jest, bo jest trzydzieści pięć stopni. No wiatr jest tak jak cały czas, nie zmienił kierunku, nie? Ja cały czas jadę pod wiatr. Czasami pod górkę jeszcze, to już w ogóle jest fajnie. Odechciewa się. No i teraz w takich momentach człowiek walczy sam ze sobą, nie? Ze swoimi słabościami, z własną psychiką. No i nie można się poddawać w takich momentach, bo gdy się podda się w takich momentach, to już jest po was, nie? Kolejny opuszczony pałacyk. E, kolano boli, ale już się przyzwyczaiłem do tego bólu, także <laughs> kręcę tak czy inaczej. E, wiem, no, słońce, no, pod słońce to trochę lipa, nie? czterdzieści pięć kilometrów pokazuje mi do zakończenia. Obecnie sto trzydziesty pierwszy kilometr. Także jest luzik, jak na takiego tripa luźnego to spoko całkiem. Ale fajna okolica jest. Pola po horyzont. Horyzont zdarzeń. No, Granowo mnie zaskoczyło taką ścieżką rowerową pieszo. Pieszo rowerową, nie? Gładziutka. Jakaś taka, nie wiem. Ale <laughs> w szoku jest. Oczywiście oddziela od jezdni. Jak dla mnie może być. Nie narzekam. Do Mosiny mam jeszcze dwadzieścia kilometrów. Jest obecnie sto czterdziesty pierwszy. No i chyba w Mosinie coś sobie zjem, bo już tak pomalutku, pomalutku zaczynam coś być głodnawy, więc tak, coś zjem w Mosince. Nie dojechałbym. Musiałem kupić kolejną butelkę wody, hamburgera z czosnkiem i kabanowski. No sorry, nie, ale nie dojechałem. Jestem dwanaście kilometrów od Mosiny. No i już miałem takiego głoda, że zacząłem otwarty sklep, to od razu się wbiłem, nie? Także zjem i jadę. Padało, ale z czego? Z tego? Bo w okolicy żadnej chmury nie ma. A dopiero wjechałem w tą drogę, więc zdziwiony jestem, nie? Okej, jestem przed Luboniem. jedenaście i pół pokazuje mi do domu.
Yy, sto sześćdziesiąty ósmy. sto sześćdziesiąty ósmy kilometr jest. Yy, no to sto osiemdziesiąt będzie jak nic. <laughs> No i zarypiście. No. Także widzimy się na sto osiemdziesiątym kilometrze. Uwaga, uwaga. Finish, finish, finish. Finish, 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 finish. Dobra, uwaga. Jest, stało się. sto osiemdziesiąt kilometrów. pięćset metrów do domu. Czas jazdy osiem godzin szesnaście minut, jest siedemnasta. A o e, ósma, tak? ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta. No to czyli dziesięć godzin no, wyszło. dziesięć godzin z przystankami. osiem godzin czystej jazdy. Jest już szesnaście minut już. Nie róbmy scen. Do następnego razu, cześć.